W przypadku osób, które w roku podatkowym wykonywały władzę rodzicielską nad jednym dzieckiem, możliwość zastosowania ulgi prorodzinnej uzależniona będzie od wysokości ich zarobków. I tak, w przypadku osób, które przez cały rok podatkowy pozostawały w związku małżeńskim bądź też były osobami samotnie wychowującymi dziecko, ustawodawca wprowadza limit zarobków w kwocie 112 tysięcy złotych rocznie. Limit ten w przypadku osób będących w związku małżeńskim jest oczywiście kwotą łączną na obojga małżonków. W przypadku osób samotnie wychowujących dziecko jest to kwota, która przypada wyłącznie na osobę samotnie wychowującą dziecko na jedną osobę. W przypadku osób pozostających w nieformalnym związku jest to kwota 56 tysięcy złotych na każdego z partnerów. Powyżej tej kwoty z ulgi prorodzinnej na jedno dziecko skorzystać nie możemy.